Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, 2B Rally, Team Promotion Marketing i PR Sportowy, portal www.wyścigigórskie.pl.
ODS, oficjalny dystrybutor marki Avon w Polsce. Igor, jesteś chyba niesamowicie zadowolony.
Jestem zadowolony i taki mam bardzo, bardzo, bardzo zadowolony pocit, bo ludzie mi dali uctu, pliskali mi, dali mi serco i ja som to cítil i som bardzo zadowolony, że jestem absolutnym majstrem Polska i Słowacji w jednym roku.
Igor, jesteś pierwszym w historii zagranicznym zawodnikiem, który zdobył tytuł mistrza Polski.
To jest jeszcze väčšie pre mňa zadowolenie.
Powiedz mi, jak ci się jeździło tutaj w Korczynie po raz pierwszy?
W Korczynie się mi jeździło bardzo dobre, bo tu jest taka szybka trasa i mnie ona taka się lubi bardzo, bo to jest takie elegantne, taki dobry rytmus, tu jest bardzo dobrze.
Świetne zakończenie sezonu.
Tak, świetne zakończenie sezonu i trasa dobra, ale i dobre, tu wszystko jest teren dookoła, ten krasny kościół tu, ludzie, rynek, to jest taki świątek motorystycki.
Pewnie podejdziesz zaraz do Waldka Kluzy i pocieszysz go, bo niestety nie dojechał.
No, to me mrzi, no to co urobim? Ale tak powiem, że i Kluza, i Szczepeniec, i Dubaj, i tí moji konkurenci, co sme boli najbližší, to ja pred nima dávam kalap dolu, bo to jest bardzo dobrí zawodníci.